Dzisiaj weekendowa wyprawa. Zaczynają się pojawiać lodowe włosy. Spróbuję też zrobić fotkę, żeby to jakoś pokazać. Takie grzybki. Ciężko to zbytnio ostro złapać. Idziemy sobie. Może będzie fajnie. Zobaczymy. Te lodowe włosy piękne. O, proszę spojrzeć. Świetne to jest zjawisko. Bardzo mi się to podoba. Chodzę co roku i co roku podziwiam. Mam tyczunię kolejną. Świeżą. No, weszliśmy tu na takie zamarznięte tereny. Już poprzymarzało u nas świeżutka. No wiadomo, że już trochę pewnie leży. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, <laughs> kurczę. Ale długa. Długa, ale dziesiątaczek, ale taki długi, solidny. No powiem szczerze, ładna tyka. Może gdzieś tu znajdziemy do pary, jak nie ja, to chłopaki. No kurczę, szukamy. Chodzimy po tych <laughs> zbereżach, ale cała masa młodnika, nie wiem, czy znajdziemy.